Zaczęło się chyba bardzo typowo, bo w sumie od rysowania z tyłu w zeszytach na lekcjach, czyli myślę, że jak każdy jakiś tam młody twórca. Także to gdzieś tam naturalnie się tworzyło. W pewnym momencie nagle tak mnie olśniło, że chyba ten styl gdzieś się wyklarował. W sumie sama byłam w szoku, bo właśnie jako młody ilustrator do tego się niby dąży, a później się okazuje, że to się dzieje po prostu organicznie. I nagle patrzysz na kartkę i się okazuje, że ludzie właśnie rozpoznają to, co robisz, mimo że działam w bardzo różnych, moim zdaniem, stylistykach, a się okazuje, że jednak widać tam tą część mnie. Zawsze jestem bardzo otwarta na kooperację. Wiadomo, że zawsze świeże spojrzenie jest bardzo ważne we wszelki, wszelkiego rodzaju pracach. Ta wymiana informacji, która dzisiaj, dopiero dzisiaj jest możliwa dzięki technologii, to myślę, że zdecydowanie ta kolaboracja jest ułatwiona. Nazywam się Mary Zaleska, jestem ambasadorką akcji CreateAsUs i zapraszam do udziału w konkursie, którego motywem przewodnim jest transformacja.